Witam Was na kanale Nietolerancja Pokarmowa Męskim Okiem. Przepis nie będzie zawierał alergenów, które ikony właśnie widzicie na ekranie. Podczas dzisiejszego wspólnego kuchcenia pokażę Wam przepis na wegańskie placki bananowe bez glutenu. Zapraszam do oglądania. Do ich przygotowania będziemy potrzebowali 3 łyżki mąki jaglanej, 3 łyżki mąki ryżowej, 320 g jogurtu wegańskiego, 1 łyżka siemienia lnianego, 1 łyżeczkę proszku do pieczenia, opcjonalnie 2 łyżeczki syropu z agawy, 2 banany. Do miski wsypujemy mąkę jaglaną, mąkę ryżową, siemię lniane, proszek do pieczenia i całość mieszamy. Banany obieramy, kroimy na mniejsze kawałki i ugniatamy. Do bananów dodajemy syrop z agawy, jogurt wegański i całość ze sobą mieszamy. Następnie stopniowo dodajemy wcześniej zmieszane sypkie składniki, za każdym razem mieszając, do czasu uzyskania jednolitej masy. Z tak uzyskanej masy formujemy nasze placki bananowe i smażymy je na rozgrzanym oleju rzepakowym z obu stron.
Po usmażeniu placki bananowe przekładamy na ręcznik papierowy celem odsączenia nadmiaru tłuszczu. I tak prezentują się nasze placki bananowe. Jeśli wypróbowaliście przepis i spodobał się Wam, wrzućcie zdjęcie na Facebooka lub Instagrama z oznaczeniem mojego profilu. Dzięki temu będę mógł zobaczyć efekty Waszego kuchcenia.